Cygański siłacz Benjamin.
Czekaj, musicie mocniej trzymać, bo wyrwę ten rower kurwa z ziemi.
No, wieszaj się.
Mocniej!
To jest stal! W stoczni się kurwa tym statki robi! Iść pan. Kurwa!
Z buta ją, z buta! Łamiemy kierownicę.
Dawaj.
Nie chuj!
Czekaj, ja jestem cięższy, spróbujmy ze mną.
Ale zębami wyjebiesz poprzeczkę.
Potrzymaj ktoś kamerą. No trzymaj ktoś rower, bo odfrunę. No kurwa pomocy. Hal.
Adaś chyba najsilniejszy.
Mariusz lubi z tyłu, tak?
Kaja poszła! Nie chuj! Motor! Ścigacza! Ruski ścigacz!
Benek, drzwi najpierw ściągnij, słyszysz?
Jebnij tak bardzo.
Cześć, Maciek.
Gadam jak.
Dobra.
Pa, przesu, nagrywa?
Ej, nie wiedziałem, że się będziesz tak ścigał.
Pa. To jest
Dawaj bara, dawaj bara.
Gdybym wiedział, że wejdziesz, to bym ci kazał.
bar spin kierowniczka.
Drugą wygnij, drugą.
Gareth. To jest jak w